Okazuje się, że niedzielny piąty odcinek Rolnika sporo namieszał, nie tylko pobił kolejne rekordy oglądalności, ale także wzburzył widzów. Powiem szczerze, że na grupie to się w ogóle rozpisaliście, że ho ho, jeszcze wszystkich postów nie przyswoiliśmy, ale powolutku. W ostatnim odcinku, jak wiadomo, pojawiły się pierwsze dramy, na razie tam, gdzie mogliśmy się ich spodziewać, czyli u Józefa i u Dawida. Jak na razie tych dwóch rolników wzbudza najwięcej kontrowersji od początku programu. Józef wiadomo dlaczego, a Dawid, który jest niby najmłodszym rolnikiem tej edycji, choć jest tylko rok różnicy między nim a Maciejem, okazał się być postacią delikatnie kontrowersyjną. Na początku przy wyborze kandydatek wybierał tylko na podstawie zdjęć, bo kiedy nawet list go zaciekawił, to i kandydatka z listu była idealna. Fakt, że była niezwykle niefotogeniczna, przekreślił jej szansę u Dawida. Później kilkukrotnie deklarował, że ma nadzieję, że kandydatki będą o niego walczyć. Trzy młode, jakby nie patrzeć, dziewczyny co prawda na początku zrobiły dobre wrażenie na widzach, dając sobie czas sam na sam z Dawidem pierwszego dnia. Tego czasu nie dostała faworytka Dawida Martyna, bo rolnik postanowił spędzić czas z wszystkimi dziewczynami. To też kiedy nadarzyła się okazja i Martyna została z Dawidem sama, nadrobili zaległą rozmowę, co rozsierdziło dwie koleżanki, które w chamski sposób odzywały się do niej cały dzień, robiąc jej i Dawidowi wyrzuty. Jakie to wielce niesprawiedliwe. Agnieszka nawet zagroziła odejściem z programu, zarzucając rolnikowi parcie na szkło, a Magdalena powiedziała, że mama będzie z niej dumna, że nie zwyzywała Martynki. Mimo pełnego przekonania o swoich racjach widzowie są oburzeni zachowaniem tych dwóch dziewczyn, nazywając je po prostu przedszkolem i szukaniem problemów z dolnej części ciała, na której się siedzi. Uważają, że zachowanie dziewczyn było żałosne, a ich oburzenie tym, że dziewczyna, która chce zostać żoną rolnika, próbuje przełamać własne lęki przed kurami, zostało delikatnie mówiąc bardzo negatywnie skomentowane przez widzów. Już w ogóle nie mówiąc o ich postawie, że nic nie będą w gospodarstwie robić, tu nie wejdą, tego nie zrobią. Tak na logikę, jak miałyby tam mieszkać, skoro wszystko je przeraża i obrzydza, no bo to przecież zupełnie nietypowe, że na wsi są kury czy nie daj Boże siano. Widzowie w komentarzach bronią Martyny, która uczciwie pracowała przez cały dzień i jeszcze próbowała przeprosić wielce obrażone koleżanki. Jak myślicie, kto ma rację w tym konflikcie? Czy dziewczyny powinny wyjechać i przestać się kompromitować?
Czy to może Martyna zawiniła, rozmawiając w nocy z Dawidem? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej gównoburzy. Znak pokoju i bye bye i zdjęcie Marka na koniec.